Teofila, ja mam tyle pracy, że ja...
Miły chłopcu mój.
Jak we śnie spędzasz tak kolejny dzień.
Dla wnuka organisty Marcina Chudoby zamieszkałego w Kowalowie. Opieki Matki Bożej Nieustającej Pomocy.
Możliwość negocjacji cen i bezpłatny transport. B A S zaprasza na...
Akcja prosta jak drut. Prój do MediaMarkt po...
Ja już nie wiem sam.
Patriotyzm. Flaga kosztuje taka najtańsza i najmniejsza szesnaście złotych.
Interia kropka p l. Podziel się pomysłem na aktywny wypoczynek.
Trutka chroni nawet przed potrójnie śmiertelną dawką rycyny.
w w w kropka zdrowa rodzina kropka interia kropka p l.
Do domu łaskawych państwa, ale jestem pewien.
Teraz udało się stworzyć skuteczną odtrutkę. Do masowej produkcji wejdzie ona w ciągu najbliższych kilku lat.
There's no reason.
sto mikrogramów, czyli tyle, ile waży ziarenko soli.
Raz, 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 dwa, raz, dwa. Teraz pani.
Okolic intymnych. Lactacyd. Dla wyjątkowej...
A pracy huk. Co to za wianek?
Dzieci wianek.
Teresińskiego Ośrodka Kultury. A na dziewięćdziesiąt cztery i dziewięć Tatu.
Radośniej.
Najlepsze piosenki w każdą sobotę i
Let's kick it
I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. Every breath you take. Który jesteś?
Celtyckiej. Poznaj tajemne nuty, które ukołyszą twoją duszę. W audycji dowiesz się również wszystkiego, co z muzyką z Wysp Brytyjskich związane. Usłyszysz najświeższe relacje z koncertów, wywiady i recenzje. Rozmawiamy także o
się z hipnozy i zamawiamy szybki internet. Bo teraz przez pół roku będzie cię kosztował
Bo są ludzie, którzy...
Porozumienia o współpracy Rosji i Austrii w projekcie budowy gazociągu południowego.
And we're on your favorite radio station.
A na was czekają zestawy ich...
Czyn, żeby czynem plemienia broni.
Daleko za ostatni las białych brzus.
I czekam na znak. Hej, hej, nie zły.
Być zanotowane dla przyszłego historyka, który dopiero będzie miał możliwość.
But I won't stop until
Turn and turn to begin a new beginning. Still looking for the answer. I cannot find the finish. It's either this or that way. It's one way or the other. It should be one direction. It could be on reflection. You turn.
Zostawiłem tam kolorowe sny. In the distance, I saw a shimmer.
Tu Radio
No, na poły naukowym i tam na pewno można tych informacji szukać. No ja ograniczę się przede wszystkim.
Nie możemy przeczytać na pierwszych stronach gazet, ale one nas cieszą i też sprawia, że jesteśmy
Janusz Popławski.
Daha ileri gitmiş olmalı.
Polskiego Radia.
Zacznijmy. Panie Leszku, proszę.
Jak było naprawdę.
zero procent. Bez odsetek, bez prowizji, z pierwszą ratą dopiero w...
No miałem tyle sprytu, bo byłem trochę krawcem, więc w związku z tym szycie nie było mi trudne, czy to ręcznie, czy prawda, czy na maszynie.
Graj dziesięć walentynkowych wycieczek do Paryża dla dwojga. dwieście seryjnych za jedyne dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt złotych.
Trzy. Twórców spektaklu Pamiętamy o Osieckiej na małej scenie.
Najlepiej u mnie. Do mnie różni przychodzą i nikt nic nie wie.
Mocne.
Tylko żeby to się stało.
Wyjednał łaskę wiecznego życia.
Będzie cześć i uwielbienie temu, co mieszka ponad szczytem niebios.
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wszystkie telewizory Sony Bravia mają bezpłatną pięcioletnią gwarancję. Szczegóły w salonach Sony Center i na sony kropka p l.
To było w moim przekonaniu odzyskanie niepodległości, czyli wolność. Tak?
Zrobił piorunujące wrażenie na osobach z różnych zespołów. Powiedzieli, że naprawdę ten chłopak ma wspaniały wokal.
Oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego.
Dosyć twardego postępowania monetarnego, reformy Balcerowicza.
Zachwieje.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Nad mój strumień.
Radio Z. Siła muzyki.
Wszystkie pieniądze, które zarabiano wtedy, nagle traciły błyskawicznie na wartości. I od